Darmowe gemy dla każdego w Brawl Stars. Nie przesłyszeliście się, naprawdę możemy dostać darmowe gemy. Jak wiecie, ostatnio na Supercell Store zostały zmienione te zakładki. I właśnie w zakładce Brawl Stars, jeśli sobie w nią klikniemy, i jak widzicie teraz mamy zupełnie inny sklep niż wcześniej. Możecie zobaczyć, teraz mamy tutaj promocję 8-dniową, gdzie mamy monety i punkty mocy za 120 zł i możemy to kupić tutaj w tym sklepie. Również mamy tutaj ofertę na błyskotki, oczywiście mamy karnet, tutaj nawet mamy jakieś złote tygodnie oraz oczywiście mamy gemy. No i dobra, no przecież miały być jakieś darmowe gemy. A no właśnie, tutaj na dole mamy takie coś jak bonusy. Jak widzicie, ja już darmowe 10 gemów sobie odebrałem i teraz mam napisane, że następne 5 klejnotów dostanę, jeżeli będę miał 300 punktów. Jak widzicie, za kupowanie gemów dostaje się punkty, więc w sumie nie jest to darmowe, to dlaczego mówię, że można to dostać za darmo? A no właściwie jest, bo tutaj do góry mamy jeszcze coś takiego jak misje. Jeśli sobie w nie wejdziemy, to jak widzicie, jeżeli zalogujemy się w 15 różnych dniach, wygramy 25 bitew i ukończymy karnet, otrzymamy darmowe punkty. No i właśnie dzięki tym darmowym punktom będziecie w stanie odebrać 10 darmowych gemów. A ja w tym momencie kupię sobie te 5800 błyskotek za 12 zł. No niestety w grze nie udało mi się tego pokazać, że zostały przedmioty dostarczone, bo przez przypadek się rozłączyłem, ale jak widzicie 6598 błyskotek jest już na moim koncie.